Dobra, dzień dobry widzowie, nagrywamy dzisiaj kolejnego odcinka z Brawla.
Musimy wybrać skina do Belle.
No i musimy wybrać skina do Belle. Ja na początek...
Jakie będzie w Brawl Stars? Tylko który nie wiem. Na pewno takich dwóch nie wybieram.
Damian, możesz przestać mówić, bo to ja nagrywam, a nie ty. Ty nie możesz nagrywać, a ja mogę. 20 minut. To jak minie 20 minut, to ja już będę... Kurde, nie chciałem tego kliknąć. Ej, mnie idealnie stać na to. A mam tutaj? Nie, nie mam. 100 kredytów. Dobra, aktualność. No trzeba wybrać skina do Belle. Ja sobie zobaczę. Nowego skina do Belle.
Aktualności klika na zagłosuj.
Okej.
Który? Ja już chyba wiem, jaki daję.
Ej, dobra, fajne są. Ten. Jak tutaj się wybiera?
Który? Pierwszy, drugi? Klika się w łapkę w górę.
Zagłosuj. Ja wybieram oficjalnie toksycznego.
Ja wybieram tego toksycznego.
Ja toksycznego.
Ja też.
Ja toksycznego i przesyłam.
Ja mam...
Jakiś ups, spróbuj.
Spróbuj ponownie. O, ups, no.
Nie mogę.
Nie mogę, ja też. Dobra, pierdolę to.
Czwarty raz spróbowałem, dobra, Damian. Ja ciebie zapraszam.
Gro! Okej.
Juhu, Dynamite. Tylko czekaj, Damian, ja sobie tylko wezmę nowe wydarzenia.
Okay. Którym skinem mam grać? Tym, tym czy tym?
Jakim? Tym? I jakim?
Tym czy tym? To, to czy to?
To drugie. Znaczy, tak, to drugie, to drugie. O, to. Dobra, to Damian na duo. Jaka mapa jest na duo? Na duo jest taka mapa, czyli w sumie no to zmieniamy tryb.
No, tak.
Jaka mapa na nokaucie? O, jest ta co wczoraj. Damian, halo. Nie wiem, co się stało, ale coś się stało.
Tutaj jest mapa.
No.
No to dajemy tak. Damian, ty bierz Daryla, a ja biorę Rico. Rico wezmę. Ricocheta.
Ja mogę Rico, bo ja mam lepszego.
No to ty bierz Rico. Ja i tak sobie mogę go polepszyć, a ja wezmę w sumie...
Ja mam go na 8.
No to ty Rico, to ja bierę. No bo wezmę. Okej, gotowy jestem. Jakby co widzowie, to ja gram w Brawla na kompie, bo inaczej nie mogę. Bo nie...
A ja gram na telefonie.
A ja nie mogę na telefonie, bo mam za mało tego miejsca. Idziemy na początek tu. Strzelimy tam. Akurat Mandy chyba wyszła tutaj z krzyka. Dobra. Ty, my mamy ośmiobita i tam jest ośmiobit. Ła! Czemu się nie mogłem ruszyć przez chwilę? Nie wiem. Strzelać! Dobra, zabiłem go. Jest okej. Emota takiego typka. I lecimy znów do krzaka. Damian, chodź ze mną do krzaka. Krzaku nikogo... Krzaku nie ma. O. Tu wcale nie ma nic. Tu nie ma żadnych min. Damian, chodź do mnie, chodź do mnie. No. W sumie szkoda, no bo zużyłem ulta, nic się nie stało. Ale dobra. Damian, 3 bitwy trzeba wygrać na bo. 3 bitwy na bo, no to dalej. Jaka moc?
A ja mam...
Ej, a da się na solo? Nie da się na solo. Da się tylko na dupo.
Krzysiek. Na duo właśnie muszę jedną bitwę wygrać.
No. No to dawaj. Ty Rico, a ja robię bo. No to spoko będzie. Potem ja gram na Rico, może go sobie polepszę jeden raz albo dwa. Zobaczymy. Ale póki co i tak zbieram na polepszenie do Dynamike'a pewnie. Bo sobie Dynamike'a chcę polepszyć na 11 poziom mocy, ale nie... A i tak pewnie tego nie zrobię.
Będzie mi z chłopakiem kupić hiper do ładowania.
O, laska! Laska jako Edgar! Ciekawe... Ja idę do tego Power Cube'a.
Ja mam nic.
No Nita! Nita!
Tu, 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 tu. Co? Ja pier... Damian za... No naprawdę! Naprawdę!
Ja mam dosyć tej gry. Zaczynam.
Ej, ja chyba dopiero teraz zauważyłem, że w tym skinie do Broka to ja dopiero teraz chyba zauważyłem, że jego rakieta ma oczy. Czyli że takie naklejki to chyba są.
Bo to jest plażowy Brok.
I bardzo nie lubię tego tła tutaj. Bardzo nie lubię tej tęczy, co ona tutaj jest z tyłu.
Dobra, bo jest taka fajna piosenka.
Co jest? 6 graczy. O jest, można grać.
Jej.
Nie, Draco! Damian, dzisiaj chciałbym sobie troszkę na rankingowym pograć. Okay. Ja, Damian, robimy tak. Okej, Damian, bierz to, ja idę z tamtej strony. Piu! Co ja robię ze swoim życiem, to ja nie wiem. Damian, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tak, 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 dobrze, dobrze. Kurde. Nie to. Kurde, nie! Damian, bierz tego Power Cube'a! Nie, uciekaj jednak, uciekaj, uciekaj, tam jest Poco, Poco z Roko, Poco z Roko. Dobra, ja się zarespię. Damian ma ulta. <clears throat> Moje mode. Co?
Kurde.
Kurde, no już. Oni mają po 10 Power Cube'ów. Są jeszcze dwie drużyny wrogie. A ja ciągle ginę.
A.
Aha, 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 aha.
Kur.
Damian, uważaj! Leć! Ło, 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 ło. Mam... Kurwa no! Ja pierdolę. Dobra, Damian, udało cię.
Nie przeklinaj na nagraniu.
To no i tak to będzie dla dorosłych pewnie. Zaraz po prostu 1000 expa dostanę.
Ja mam Chłopa.
I dostanę 100 kredytów. Ale i tak nie będę miał tego typka, bo ja chcę go mieć.
Kogo?
Grifa. Co odblokowywuję. 615 kredytów potrzeba. Czyli w sumie, Damian, trzeba troszkę pograć na solo. Albo trzeba bardzo dużo wygrywać. No i dostanę Grifa. Grifałkę dostanę. A w sumie, Damian, spróbujmy na innym trybie. Spróbujmy może na napadzie czy na nokaucie?
Na napadzie.
No dobra, napad. No dobra. Dobra. A potem, Damian, jak wygramy jeszcze... Czekaj, ile bitw? Ile bitw muszę wygrać? Ej, bo ja mogę wygrać tak. Ty no to tylko na bo. No to na bo trzeba grać. Dwie bitwy musimy, Damian, wygrać na napadzie. Albo na innym. <clears throat> No i dostanę 1000 expa, będę miał 100 kredytów. Będę miał więcej kredytów do kolejnej postaci. Ciekawe, kto będzie kolejny.
Mamy Draco.
Ciekawy, Damian... Ej, bo chyba kolejny Damian u mnie, to ja wiem, kto to będzie. Bo teraz, Damian, zbieram na Grifa, nie?
Kto?
Tam jest ten ham, który właśnie mnie zabił.
No?
Draco, uważaj! Nie, no na safe! Źle idzie, źle idzie, źle idzie. Źle idzie, źle idzie! No.
Kurde. Kurwa.
Ham tu jest, ham tu jest! Dobra, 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 dobra. W sumie niech będzie. O kurde. O kurde.
Kurwa. No kurwa.
Dobra. Ciekawe, czy mój ult... Mój ult chyba ich zaczyna rozsadzać.
Right, ready, oh my god. Ja nie wiem, jak ja żyję. Draco, atakuj! A no! Draco, atakuj, no kurde!
Kurwa. No pierdolę, co oni? Oni oszukują.
No nie oszukujcie, no kurde!
No jeszcze oni, jeszcze gry.
Giń! Giń cham! Giń cham! Giń! Nie no, my to już przegrywamy przez tego gównianego Draco. Ja pierdolę. No, co za zjeb z nami grał.
No zjeb.
Zjeb, zjeb, po prostu zjeb. On chyba chciał nam przeszkodzić. No i wciąż jeszcze dwie bitwy. A może jednak nie na napadzie. Że jednak na nokaucie. Ej, bo na nokaucie jest taka mapa. Ej, Damian, bo na tą mapę jest akurat dobra Piper. Mimo że wczoraj jak grałem, no to zabiłem taką jedną Piperkę, bo użyła swojego ulta. I ją zabiłem i wygraliśmy przez to całą bitwę. Leona mamy! Leona mamy! W końcu dobrze pomyślałem. Piper od wroga nie żyje.
Tam są, tam są, tam są.
Tam są, tam są.
Tak.
Tam są? Bo...
Ważny Leon.
Kameleon! Nie!
Gin.
Gekon! Gekon, tylko nie ty! Idę ich zabić. No, tylko spróbujesz, ty gekonie. O ty kur... O ty kur! Damian, tylko ty żyjesz. Tylko ty żyjesz, proszę, żyj. Żyj. Nie wiem, co się dzieje. Wygraj! Że mam takie lagi.
Tylko ja się zostałem. O nie. Dawaj, dawaj! Nie! Aaaa! Aaaa! Kurwa no! Ja pierdolę. Znowu. Jakie to jest wkurzające. Nie, knockout też jest zjebany. Damian, jak ty byś po prostu nagrywał odcinek, to po prostu byś musiał go udać na dorosłość, bo ja już mam takie dwa odcinki. Znaczy nie, tak dwa odcinki. Ten będzie trzeci. Na 100%, bo nie umiem wycinać. A to jest najgorsze.
A ja umiem wycinać. Ja umiem wycinać, jeszcze mój tata umie wycinać. Mogę ci powiedzieć, że zmieniamy tryb.
Naprawdę dwóch Draco jest u wroga.
Nie u nas. Łe. Nie, mogę.
Mam nadzieję, że oni od razu zginą. O nie, tu jest jeden z Draków. Damian!
Ucieczkę.
Szykuj się! Szykuj się!
Dwa Draco namierzone.
Zginął!
Jeden nie żyje.
Jeden Draco nie żyje.
Mandy!
Emota Sigmy.
Lili, Lili, Lili.
Gig.
Bardziej, bardziej.
Barley! Barley! Kto cię nie lubi, jest gównianym gównem z dupy.
Jeszcze M.
No, gówniana Emz, no!
Kurwa. Kurwa. Kurwa.
Dawaj tą Lili. Masz więcej...
Nie! Bo ucieknie sobie. Gadżetem.
Suż!
Kurwa.
Kur...
Dopiero jeden team zginął.
Ja nie chciałem tego zrobić!
Kurwa.
Odsuń się! Odsuń się! Odsuń się.
Zginąłem, uciekaj. Tryb ucieczki włącz. No uciekaj, mówię do ciebie. Uciekaj. Nie no, czemu taka mała mapa, a tak...
Oj.
O kur... My mamy 0 power cube'ów. Jest bardzo źle! Jest bardzo źle.
Bardzo źle. Bardzo źle. A jak ja miałem wygrać to?
Oni nas z palcem w dupie pokonali.
Tak. Palec w dupie i grają jedną ręką.
Ostatnia bitwa i mam... I wygrywamy całą grę. Damian, u mnie to wygląda tak.
Musimy grać na rankedach i to dużo razy, żeby mieć dużo fajnych rzeczy.
Spokojnie, Damian, zaraz będziemy grali. Jak teraz to wygramy, to spokojnie. Jak Damian będzie starcie na ten, no to po prostu Damiana od razu atakujemy.
Ranked.
Nieważne, czy to wygramy, czy dostaniemy po 9 pucharków, czy dostaniemy po więcej. Czy dostaniemy po 7.
Musimy to wygrać.
Damian, jak ja, Damian, do ciebie przyjadę na nocowanie, to po prostu, wiesz co, ciągle będę nagrywać odcinki, jak będziemy grali.
Ale mój kuzyn jeszcze będzie.
No to z twoim kuzynem będziemy nagrywać.
Tylko ja nie mogę mieć...
Będą, Damian, 3 odcinki za jednym razem będą.
Ja?
3 odcinki za jednym razem.
Krzysiek, chcesz, to mojemu kuzynowi możesz nagrywać.
W ogóle ciekawe, ile ja mam subskrypcji. Oni tam jest wróg. W ogóle ja już, Damian, po tej rundce kończę odcinek cały! Zapomniałem, że to Edgar! Zapomniałem, że to Edgar, ale przeżyłem na 100 HP. Juhu! Emota Sigmy, bo pokonałem Edgara. Najniebezpieczniejszą postać w całej grze. Damian, ty tam idziesz, ja tutaj pilnuję. Poczekam w tym krzaku. O!
Jakim cudem już wyszłem?
Chodź do mnie! Biegnie Shelly. Juhu. O, Lili. Para, para, para! O kua. Para, para, para! O kurde! Za mną była Lili! Za mną była Lili! Nie dało się tego. Ja nawet jej nie zauważyłem. W dół, bo przegraliśmy, ale i tak dostałem.
7 pucharków dostaliśmy.
I tak dwie misje wykonane, no to w sumie... To narzekać.
Jej, jeszcze tylko troszkę. Damian, teraz potrzebujemy 20 pucharków, żebym miał grifa. To może zrobimy, Damian, tak. Na chwilkę, Damian, opuścimy drużynę. Ja pogram kilka razy na Bo. Ja, Damian, kilka razy pogram sobie na Bo. Wiesz co? I wtedy, Damian, zagramy na grifie. Wtedy będziemy grali na moim grifie. No to dobra. Starcie na duo. Starcie na solo. Oczywiście ból. Jaka mapa? Dobra, troszkę może jednak Shelly. No może będzie 14 klasa nawet. No, spokojnie. No, ta Mandy, ona w ogóle tego ulta ona wypuszcza. 4 skrzynki na start. Myślałem, że nikt nie będzie miał lepszej rangi, ale jednak ktoś ma złotego, ktoś jednak ma.
Ja mam złoty.
O nie, ból tu jest! Ból tu jest! Możesz się ode mnie odczepić, ból? Odczep się. O kurliko jego! O nie, tu jest ból, tu jest... Gówno, kurwa, no ja pierdolę. No i kupa. No i kupa, no. I kupa, nic nie dostałem, no pucharki tylko straciłem. Ej, batalię może Damian nas uratować. Damian, dawaj, dawaj, Damian.
Ja teraz gram, nie mogę wykończyć. Tego nie sobie
No to Damian, ja gram na batalii. Nie pamiętam jaka mapa, ale już patrzę.
Gazetowy.
Mapa jest taka, czyli dobra.
Grasz sam czy z kimś?
Dwa Emzy. Jakaś RKS. Ej, ruszcie się. Nie no, ja jestem. No ruszcie się, 3 na 1 to jest nie fair. Nie, nie, dobra. Dwóch, dwóch na dwóch, dwóch na dwóch. Nie, dwóch na trzech, trzech na trzech. Dobra, jest spoko, jest spoko, wygrywamy to jakoś. A tak, kak. O no nie! No i już przegrywamy, to ja pierdzielę, no i z jakimiś gównami tutaj jestem.
No kurwa, no zabijcie, że kogoś! No!
Gramy
O kurwa!
w sklepie się.
No, nie mogę się ruszyć! A 5 na 5. Jedna z naszych ma ulta. A? A! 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 Gin! Jest, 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 jest. Dwóch jeszcze trzeba tylko zabić. On jeszcze... O nie! Emz, idź stąd! Nie! Nie gin! Nie gin! Nie gin! Ja pierdolę, no akurat miałem ulta, co ona robi, no? Randomowe leszcze, no! A w sumie, Damian... W sumie dobra, do widzenia, widzowie.